Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Pomyślałam, że na chwilę usiądę i z Wami pogadam. Mam tutaj wodę, przed chwilą wróciłam, dosłownie przed chwilą wróciłam z pracy i zabieramy się do działania, moi drodzy, bo muszę pić dużo wody. W ogóle cały czas sobie przypominam, bo ostatnio mam problem z tym piciem wody i staram się wypić taką jedną butelkę w ciągu dnia. Teraz już otworzyłam kolejną, więc akurat dzisiaj nie jest źle, ale dzień dobry w poniedziałek, witam w kolejnym tygodniu. Zaczynamy. Ja tutaj mam swoją <laughs> rozpiskę perfekcyjnych porządków i pomyślałam, że na chwilę z Wami usiądę, aby porozmawiać, pogadać, zapytać się, jak Wam idzie, czy cały czas trwacie w tym wyzwaniu, czy je robicie. Pamiętajcie o tym, że Wam poprzypominać też o kilku rzeczach, bo pamiętajcie o tym, aby mnie oznaczać na Instagramie. Ja sobie chętnie zobaczę, bo niektóre z Was wysyłają mi zdjęcia, jest mi bardzo, bardzo miło, kiedy mogę zobaczyć, jak te perfekcyjne porządki wyglądają u Was, czego używacie, jak to wyglądało przed, jak wyglądało po. Naprawdę, jeśli macie ochotę, to wysyłajcie mi zdjęcia, bo mnie to jeszcze bardziej tak uszczęśliwia i motywuje do działania. I ja tutaj muszę sobie odhaczyć kolejne rzeczy i dopisać jedną rzecz do dzisiejszego dnia, ponieważ dzisiaj myślę, że skończymy prawie że kuchnię, prawie że, bo zostało nam jeszcze wyczyścić sprzęty. To zrobimy chyba w kolejnym vlogu, bo dzisiaj raczej nie zdążę. Musimy dokończyć ten kredens tutaj. Musimy go ogarnąć do końca, bo robiliśmy to w piątek, ale wtedy nie zdążyłam tego skończyć. Będziemy ogarniać, aha, muszę sobie przynieść mój stołeczek z góry. Będziemy ogarniać na meblach w kuchni, w tych pudełkach i w pudle zła. I to właśnie chcę sobie dopisać. Pudło zła to jest nasze pudło, gdzie trzymamy słodycze. Muszę tam posegregować, też posprawdzać, czy aby coś się nie przeterminowało, czy może coś powinnam oddać, bo staram się jednak te słodycze ograniczać. Ale mamy takie miejsce, gdzie to trzymamy, bo wiecie, jak nie ma tego na wierzchu, to aż tak bardzo nie kusi. Wiemy, że gdzieś tam schowane słodycze są, jakieś czekolady i tak dalej, ale nie mam ochoty po nie sięgać, niż jak na przykład gdzieś tutaj chyba stoją jakieś pudła, bo ogólnie w domu panuje chaos, a to właśnie dlatego, że robimy te porządki i też robimy je pomału, na spokojnie, co mnie również cieszy, bo mam także czas na życie, takie zwyczajne swoje życie i mam czas, aby odsapnąć, aby spotkać się ze znajomymi i tak dalej, więc nie skupiam się w tym miesiącu tylko i wyłącznie na porządkach, jak to miało miejsce, bo właśnie mam kilka wniosków, które Ostatnio wyciągnęłam i też mam kilka przemyśleń, więc pomyślałam, że sobie usiądę i właśnie o nich poopowiadam, ponieważ zawsze w zeszłym roku też robiliśmy Vlogtober, ale powiem Wam, że perfekcyjny październik o wiele bardziej do mnie pasuje i może będziemy taką akcję powtarzać co roku. Dajcie znać, co myślicie, taką akcję porządkową właśnie na jesień, aby lepiej wejść w grudzień, w nowy rok i żeby było miło i przyjemnie jesienią. Możecie mi napisać, czy w przyszłym roku również robimy coś takiego, a w ciągu roku właśnie jak robiliśmy perfekcyjny czerwiec, to też był to super czas i bardzo mi się podobało. Jak wstawiam filmy od poniedziałku do piątku, jakoś w ogóle nawet nie zauważyłam, że tych filmów jest aż tak dużo. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza i miło Wam się spędza czas na kanale. Widzę, że za chwilę bateria będzie mi migać, więc będę musiała wymienić. Ale wracając, no, wyciągnęłam kilka wniosków i dzisiaj będziemy sobie wycierać kurze właśnie z górnych szafek, myć płytę gazową indukcyjną lub palniki. A dzisiaj myjemy kosze na śmieci również i przejrzymy apteczkę, więc spoko, tak już pomału zaczynamy wykraczać poza kuchnię, bo kolejnym razem będziemy czyścić wszystkie sprzęty domowe. My to robiliśmy już jakiś czas temu, więc to nie wygląda aż tak źle, co mnie cieszy, bo to będzie taki lżejszy dzień. Aha, dobra, okej, no. Więc zaraz się za to zabiorę. Obiad zjem później, w ogóle jestem po kawie. Kawę piłam, nie wiem, jakąś taką mocniejszą godzinę temu, 2 godziny temu, więc mogę być troszkę taka, wiecie, aż za bardzo, ale no ja lubię pić wieczorami kawę, a z tego co widziałam, ostatnio robiłam taką ankietę na Instagramie, byłam ciekawa, jak to u Was wygląda i Wy również podobno po kawę wieczorami sięgacie, więc nie jestem w tym sama, jest mi miło, chociaż to nie jest zbyt zdrowy nawyk, ale mi to jakoś nie przeszkadza w zaśnięciu, albo sobie po prostu mówię, że mi to nie przeszkadza, bo jednak ostatnio też zaczęłam się troszeczkę bardziej wysypiać, więc spoko, ale cały czas też dużo montuję, mam mało czasu wolnego, ale powiem Wam, że te perfekcyjne porządki sprawiły, że nie myślę o innych problemach, o innych rzeczach, jakoś tak się wyłączam i zauważyłam, że działa na mnie to bardzo terapeutycznie i mam też lepszy humor, bo widzę, że te porządki są dobrze zrobione, że mniej, ale lepiej, wiecie? I też rzeczywiście pozbywam się rzeczy, zwłaszcza tego, co jest takie zepsute, brzydkie i niepotrzebne. Więc dzisiaj skupiamy się na tym. Najpierw sobie posprzątamy, poogarniamy. Jeszcze widzę, że po śniadaniu muszę tutaj troszeczkę posprzątać, a potem już pójdę się wykąpać i będę miała taki chillowy wieczór. Chcę podpisywać na wasze komentarze. W ogóle dziękuję za każdy jeden komentarz, bo powiem Wam, że wsparcie jest niesamowite. W ogóle dla mnie niesamowitym jest to, że tyle osób bierze udział w tym wyzwaniu.
Nie sądziłam, że tak będzie, a cały czas codziennie dostaję jakieś wiadomości, komentarze, że ogarnęliście to, czy ogarnęliście tamto, albo że nadrabiacie to wyzwanie i jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Plus wasze komentarze są mega treściwe i ja chcę się pochylić nad każdym jednym, dlatego dzisiaj będę odpowiadać na zaległe, ale aż nie jest aż tak źle, bo chyba mam z poprzedniego dnia tylko do odpowiedzenia, ale naprawdę chcę to zrobić rzetelnie, bo widzę, że Wy poświęcacie swój czas i ja również chcę poświęcić, aby Wam odpowiedzieć na każdy jeden komentarz. I bardzo dziękuję również za każdą łapkę w górę, bo to mnie mega motywuje i jeszcze bardziej napędza do działania. Dobra, to tyle na ten moment. Ja idę tutaj ogarnąć i łapiemy się za chwilę. Pokażę Wam dokładnie, co będziemy robić, ale myślę, że już dzisiejsze popołudnie będzie takie prawie że zamknięciem kuchni, bo zostanie nam pralka, zostanie nam tutaj jeszcze piekarnik do ogarnięcia, zmywarka, ale to już zrobimy w następnym vlogu, chociaż tak jak mówię, nie wygląda u mnie to najgorzej. Robiliśmy to kilka tygodni, kilka miesięcy temu, więc jest całkiem dobrze. No, dobra, to ja wstaję i zabieram się do działania, bo jeszcze jedna rzecz, o której chciałam powiedzieć. Jeśli ja wracam z pracy i gdybym teraz usiadła i na przykład, nie wiem, włączyła sobie Netflixa czy cokolwiek i pomyślała, dobra Magda, teraz musisz odpocząć, odsapnąć, to ja wiem, że ja już bym nie wstała, wiecie? U mnie to tak działa, że jeśli ja wracam z pracy, to od razu rzucam się w wir różnych czynności, zajęć i tak dalej. Tak samo jest na przykład z treningiem. Ja od razu po pracy robię na przykład trening, nie czekam z nim, bo wiem, że później byłoby mi ciężko się za to zabrać, więc ja naprawdę wolę od razu sobie zacząć działać, niż usiąść na przykład z kawką i odpocząć. Nie wiem, czy to jest dobre, czy też nie, ale ja zawsze miałam coś takiego również, że kiedy myślę o tym, że mam coś do zrobienia, na przykład jutro, to wolę to zrobić dzisiaj jak najszybciej, żeby jutro mieć wolne, ale potem też sobie znajduję kolejne zadanie na jutro, więc no nie jestem mistrzem, jeśli chodzi o odpoczywanie, bo cały czas sobie coś narzucam i ten październik rzeczywiście jest taki szalony, ale mi to sprawia radość i na razie nie czuję wyczerpania materiału i czuję przypływ weny, więc z niej korzystam i mam nadzieję, że będzie trwała jak najdłużej i że Wy również z tego czerpiecie. Dobra, nie rozgaduję się za bardzo, bo już widzę, że troszeczkę pogadałam, a nie chcę, żeby te vlogi jakoś trwały nie wiadomo ile.
You said that you needed me, like a cargo, you will carry me. I just hope you know my depth, even though it makes no
Jedno zadanie za mną. Przed chwilą przejrzałam te wszystkie pudełka, dorzuciłam co nieco, troszeczkę wyrzuciłam, wytarłam również ten kurz, który się osiadł na tych szafkach. Ja zawsze powtarzam, że to jest niewykorzystana przestrzeń. Ja kiedyś, jak będę przerabiać tę kuchnię, to na pewno podciągnę te wszystkie szafki pod sam sufit. Raz, że nie będzie się kurzyć, dwa, będzie dodatkowe miejsce na przechowywanie. Teraz zabieram się za pudło zła, potem przejrzę apteczkę. Albo nie, pudło zła najpierw, potem dokończę ten kredens, później będzie apteczka, w międzyczasie jeszcze wytrę tutaj na górze lodówkę, bo o tym też nie chcę zapomnieć. I zostanie nam na końcu płyta indukcyjna, więc naprawdę jest to fajne, fajne popołudnie, takie bardzo produktywne. I też rozmawiałam ze swoją mamą w międzyczasie, którą serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam również moją babcię, bo podobno też ogląda moje vlogi, więc jest mi bardzo, bardzo miło. Ściskam mocno i lecimy dalej, moi drodzy, ze sprzątaniem, ogarnianiem. Włączam sobie audiobooka, będę słuchać dalej.
sense. Sometimes I'm broken, too much of emotions. Sometimes I'm delighted, don't wanna pick a fight when everything seems so good.
Słuchajcie, tutaj są moje najważniejsze i najpiękniejsze talerze, miseczki, świąteczna zastawa, którą pomalutku sobie zbieram, bo te talerze naprawdę są drogie, a używamy ich przez krótki okres czasu, więc na pewno będę Wam pokazywać jeszcze we vlogmasach, co tutaj takiego jest, ale większość pochodzi albo z TK Maxa, albo z H&M Home. Tutaj na przykład mam piękne talerze do ciasta. Podobają mi się bardzo z... O, zobaczcie, tutaj z drugiej strony są czarne. Te już troszeczkę zużyte, jak widzicie. Nie lubię, jeśli talerze zaczynają mieć takie ślady użytkowania po widelcach, po widelcu. Nie wiem, co ze mną dzisiaj jest, po widelcach, po łyżkach i tak dalej. Tutaj jeszcze jakieś miseczki, ale te talerze mi się bardzo, bardzo podobają. No zobaczcie, są piękne. Nie wiem, czemu z nich nie korzystam ostatnio. Muszę to zmienić. Naprawdę, w takich talerzach podać obiad to jest coś. A tutaj jeszcze są najcenniejsze talerze, jakie mam, bo z nimi przyjechałam do Anglii. To są talerze od mojej mamy, które jeszcze były u mojej babci. To jest porcelana polska. Mam po dwie sztuki, bo przecież jak z Marcinem tutaj przyjechaliśmy, to wzięliśmy wszystkiego, żeby było do pary.
I tutaj zobaczcie, no jakie piękne polskie talerze, no są cudowne. Od czasu do czasu w nich jemy, tylko ich używamy na specjalne okazje. No naprawdę teraz człowiek docenia, są naprawdę piękne, cudowne. A tutaj jeszcze takie o kwadratowe, taka czwóreczka. Tutaj chyba jest tylko 4, bo niestety jak chciałam kupić ich więcej, to już nie było. Więc to trzymam w kredensie. Takie perełki, proszę Państwa, a moją codzienną zastawę znacie. Ja teraz tutaj wyczyściłam moją cudowną ściereczką z Viledy szkło, półki, więc teraz mogę wszystko z powrotem powkładać. Uwielbiam tę zastawę. Ja muszę z tego częściej korzystać, z tych miseczek i talerzy. Naprawdę zapominam o tym, a przecież są na wyciągnięcie ręki.
I guess I can't help myself. Would you call me if I'm in the dark? I'm calling up 'cause I'm right under the stars. Would you run out on me, leaving this mark? But baby, I'm the one who's breaking hearts, one who's breaking it.
Apteczkę ogarnęłam, wybaczcie, nie pokazywałam Wam tego, ale jakoś nie czuję się dobrze z pokazywaniem leków na kanale, dlatego chciałam Wam tylko powiedzieć, że to zrobiłam i bardzo serdecznie Was zachęcam, abyście sprawdzili datę ważności, daty ważności w sumie swoich leków, jakie macie u siebie w domu, bo warto raz na jakiś czas to sprawdzić, raz na pół roku chociaż, żeby nie mieć przeterminowanych leków w domu. Udało mi się też ogarnąć tutaj cały kredens, jak mogliście zobaczyć. O wiele lepiej to wygląda i nawet zrobiło się troszeczkę luźniej. Tutaj to już jest wyczyszczone i jedyna rzecz, jaka mi została, w sumie to dwie, to wyczyścić płytę indukcyjną oraz wyczyścić kosze na śmieci, więc przyniosłam kosz, bo nie zapominajmy o innych koszach w domu, nie tylko tych, co mamy w kuchni, ale również w łazience. Przyniosłam ten spray, który ostatnio Wam pokazywałam. Jest to Festive Bean Buddy o zapachu cynamonu i pomarańczy, czyli bardzo świąteczny zapach. Wystarczy spryskać wnętrze kosza i przetrzeć mokrą ściereczką, więc tak właśnie zrobię. Spryskuję, od razu wymienię śmieci, wyrzucę śmieci, wyniosę śmieci i włożę nowe worki. No i to będzie już przedostatnia, prawie że ostatnia rzecz, jaką dzisiaj zrobię. Jestem bardzo ciekawa tego sprayu. Tutaj jest aż 500 ml i myślę, że na jakiś czas mi to starczy, a też dezynfekuje i sprawia, że te kosze powinny pachnieć ładniej.
I said that I needed you, like a late night, someone that I knew.
Takim oto sposobem, moi drodzy, ogarnęliśmy całą kuchnię. Nawet nie tylko kuchnię, bo jadalnię również. Kredens jest zrobiony. Chybździk tutaj też jest ogarnięty. Dodatkowo lodówki, wszystkie szafki. Tutaj na górze te pudła też przejrzałam. Powiem Wam, że jest dobrze. Jest dobrze, jestem mega zadowolona. A i jeszcze apteczka przecież dzisiaj była, więc... A i jeszcze kosz na śmieci z łazienki, więc jest naprawdę super. Cieszę się, cieszę się bardzo. Jestem zadowolona. Teraz mogę iść się wykąpać, a potem zrobić sobie kolację. No, fajnie. Mega fajnie. Pozytywnie. I jeszcze więcej mi się chce, więc spoko. Na dzisiaj to tyle, jeśli chodzi o nasze porządki i myślę, że później postaram się do Was jeszcze na chwilę tutaj wpaść. Światło nam nie sprzyja, jest już późno, ja jestem w piżamie i stwierdziłam, że przyjdę się już z Wami pożegnać, bo nic ciekawego się nie wydarzy. Za chwilę idę spać, jeszcze odpisuję Wam na komentarze. Jakoś ostatnio robię to późno wieczorami, bo wtedy dopiero mam czas, żeby do nich tak usiąść i na spokojnie przeczytać je i odpowiedzieć. Więc bardzo, jeszcze raz, bardzo, bardzo dziękuję za każdy jeden komentarz, za każdy kciuk w górę, za każdą subskrypcję. To jest bardzo miłe, ale również napędzające do działania i tym dajecie mi też znać, że macie ochotę te moje filmy oglądać. Przed nami bardzo intensywne dni, bardzo intensywny czas. Nie będę ukrywać, że ten październik w ogóle jest, cały czas wam to mówię, on jest taki szalony, bo kilka rzeczy się wydarzyło takich i niefajnych, ale i niespodziewanych i to wszystko muszę razem upchnąć, ale mimo to ja wierzę, że będzie dobrze, liczę na to, że jakoś dam radę, <laughs> damy radę i będziemy kontynuować to wyzwanie i damy radę jakoś do końca października wszystko ogarnąć. Powiem Wam, że ja nawet nie zwracam uwagi na to, ja po prostu robię, nie zwracam uwagi, nie liczę, ile jeszcze dni zostało, nie patrzę na to, tylko po prostu codziennie sobie pomalutku działam i jakoś widzę powoli ten progres, z którego się cieszę. Dobra, nie przedłużam, uciekam, życzę Wam miłego dnia i moi drodzy, widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na kanale. Na razie, pa!
I just hope you won't get hurt. I just hope you've been through worse. Sometimes I'm broken, too much of emotions. Sometimes I'm the lighting, don't wanna pick a fight with everything.